Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj wyjątkowy dzień dla Polski, wyjątkowy dzień dla nas wszystkich. Odebranie Nagrody Nobla to szczególne święto, które powinno być również przez Sejm Rzeczpospolitej uczczone. Z tego też względu Klub Koalicji Obywatelskiej złożył projekt uchwały i mam nadzieję, że na najbliższym posiedzeniu wspólnie przez aklamację podejmiemy uchwałę, w której uhonorujemy panią Olgę Tokarczuk i to wyjątkowe narodowe święto. Bardzo proszę, pan przewodniczący Rafał Grupiński.
Oczywiście Państwo sobie doskonale zdajecie sprawę, że literatura nie potrzebuje politycznych wiwatów, ale też jest tak, że dzisiaj Nagroda Nobla dla pani Olgi Tokarczuk jest na pewno dla nas pretekstem do dumy, do tego, że możemy dzisiaj mówić, że polska literatura jest doceniana w świecie, jest doceniana przez czytelników, jest przede wszystkim ceniona jako świetny ambasador polskiej kultury. Polska literatura, przypomnę, od 80 roku dzisiaj po raz trzeci już świętuje Nagrodę Nobla dla polskiego twórcy i jest to na pewno wskazówka między innymi dla tych, którzy dzisiaj o kulturę się troszczą, od oczywiście rządu po samorządy i wszystkich tych, którzy w organizacjach pozarządowych tą kulturą się zajmują, o to, aby rzeczywiście zawsze starać się dobrze patrzeć na to, co się w kulturze tworzy, na ludzi z otwartymi umysłami, ludzi ze świetnymi pomysłami, ludzi, którzy przynoszą ze sobą czasami ryzykowne czy awangardowe wręcz pomysły w polskiej sztuce czy literaturze, czy muzyce, po to, by później te talenty mogły się rozwijać, żeby mogły się rozwijać i aby nie były ograniczane, tak jak dzisiaj doświadcza to czasami wielu, wielu twórców w instytucjach podległych akurat panu ministrowi Glińskiemu, co jak wiemy w ostatnich 4 latach było jednym z takich bardziej dojmujących świadectw, jeśli chodzi o obecność rządzących w kulturze. Mamy nadzieję, że akurat ta uchwała, która nie jest typową uchwałą, nie jest uchwałą historyczną, jest uchwałą, w której wyrażamy radość z powodu nagrody dla Olgi Tokarczuk, jest po prostu czymś, co pogodzi wszystkich w naszym Sejmie i ponad podziałami ta uchwała zostanie przyjęta. Jak Państwo wiecie, miałem przyjemność wydawać <clears throat> Olgę Tokarczuk, jej wręcz pierwsze <clears throat> duże opowiadanie prozą, które odrzuciły inne pisma literackie, publikował mój Czas Kultury w 1993 roku, więc dla mnie to jest tym bardziej taka, bym powiedział, wewnętrzna, bardzo osobista satysfakcja, że dzisiaj Olga Tokarczuk w Sztokholmie odbiera Nagrodę Nobla.
Szanowni Państwo, numer uchwały To numer 47, dostał już oficjalny bieg. Liczymy, że jeszcze w tym tygodniu Sejm Rzeczpospolitej podejmie taką uchwałę. I bardzo ważne jest to, o czym mówił pan przewodniczący Rafał Grupiński, że w ślad za tą uchwałą powinny iść czyny. Tak jak tutaj w Warszawie zakup przez ratusz z inicjatywy prezydenta Trzaskowskiego 2000 egzemplarzy dzieł Olgi Tokarczuk, które trafią do miejskich bibliotek i czytelni. To jest świetny dowód na to, że samorząd wspiera tego typu inicjatywy, ale również, że samorząd potrafi się odnaleźć i samorząd potrafi czasami zastąpić państwo tam, gdzie państwo niestety nie działa w sposób należyty czy prawidłowy. Wierzymy, że tutaj w Sejmie Rzeczpospolitej ta uchwała zostanie przyjęta przez aklamację i mamy nadzieję, że stanie się to już w czwartek, tak żeby jeszcze w tym tygodniu Sejm Rzeczpospolitej wyraził swój szacunek, dumę i radość z tego historycznego wydarzenia, bo przypomnę, 23 lata temu ostatni Nobel dla Polski, dla Polki również, a tym razem dzisiaj będzie to niewątpliwe święto. Dziękuję.
Po spotkaniu w Brukseli z Donaldem Tuskiem mówił pan, że Platforma Obywatelska potrzebuje nowej energii. Czy może pan liczyć na poparcie Donalda Tuska w walce o fotel szefa Platformy Obywatelskiej?
Przed nami konwencja nominacyjna dla kandydata bądź kandydatki na prezydenta. Później kwestia zarządzenia wyborów. Donald Tusk ma jeden głos, tak jak i ja, i każdy inny. Natomiast czy będzie takie poparcie, to trzeba pytać Donalda Tuska. Niewątpliwie wiele rzeczy, o których rozmawialiśmy, jest takimi wspólnymi pomysłami. Ja cieszę się z dobrej rozmowy. Wszyscy, myślę, w Platformie bez wyjątku chcemy tego, by Platforma Obywatelska była silną, skuteczną partią opozycyjną, która wkrótce wygra wybory parlamentarne.
A jeśli będzie też Bogdan Zdrojewski kandydatem, no to nie wygra w efekcie Grzegorz Schetyna, że wasze głosy rozdzielą się?
Każdy ma prawo kandydować. Ja podchodzę z szacunkiem do każdego, kto będzie chciał w tej rywalizacji brać udział. Będą ogłoszone wybory, będą deklaracje, będziemy wtedy rozmawiać. Teraz najważniejsze, żeby 14 w najbliższą sobotę wybrać kandydata bądź kandydatkę na prezydenta, a potem rozpocząć proces wyborczy, który zakończy się pod koniec stycznia.
9% dla Szymona Hołowni w sondażu prezydenckim, trzecie miejsce właśnie. Jak to rokuje? Czy zwiększy to poparcie, czy zmniejszy? Bo pamiętamy partie, które zmniejszyły swoje poparcie, a na początku miały bardzo wysokie.
Jestem przekonany, że Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska wystawi kandydata bądź kandydatkę, która wygra ten wyścig. Z szacunkiem odnosimy się dla każdego, kto Będzie uczestniczył w tej rywalizacji. Natomiast nie mnie oceniać szanse innych. Ważne jest, byśmy potrafili wspólnie pracować na najlepszego kandydata bądź kandydatkę opozycji. Ja jestem przekonany, że 14 właśnie taki kandydat bądź kandydatka zostanie wyłoniony.
A czyim kandydatem jest Szymon Hołownia?
Oglądali panowie prezentację raportu NIK?
Jestem po pobieżnej lekturze, jest ona wstrząsająca. Raport NIK dotyczący służby więziennej, tego co działo się i te wnioski, 16 wniosków do prokuratury tylko i wyłącznie pokazują, że możemy mieć do czynienia z kolejną ośmiornicą, z kolejną pajęczyną oplatającą tym razem służbę więzienną. To nie pozostanie bez reakcji ze strony klubu Koalicji Obywatelskiej. Będziemy podejmować przewidziane regulaminem Sejmu inicjatywy. Już za chwilę poinformujemy Państwa o kolejnych krokach, które zamierzamy podejmować. Należy tę sprawę wyjaśnić. Nie może być tak, żeby był jakikolwiek cień wątpliwości. Nie może być tak, że gdzieś w przestrzeni medialnej pojawiają się konkretne zarzuty dotyczące powiązań polityków PiS-ów, ich rodzin, uczestnictwa w tym bulwersującym procederze. Na to wszystko NIK, jak widać, ma dowody, skoro decyduje się zgłaszać wnioski do prokuratury. Przypomnę, że tym razem pada kolejny mit, który przez 4 lata był budowany, świetnego programu dotyczącego pracy więźniów, a tymczasem, jak wskazuje Najwyższa Izba Kontroli, to jest program, który był realizowany z naruszeniem prawa zdaniem kontrolerów. To był program, który pozwalał na obchodzenie przepisów o zamówieniach publicznych. No i program, który być może dawał zarobić określonym działaczom i ich rodzinom i to wszystko musi być wyjaśnione.
Minister Jaki, jego rola?
Kontrolerzy przyznawali i dyrektor przyznawał, że musiał mieć zezwolenie niejako, takie przykrycie ze strony prezesa Najwyższej Izby Kontroli, już Mariana Banasia, na złożenie tych zawiadomień do prokuratury. To jest jakiś znak, czy nie?
Znaczy, dla mnie najważniejsze jest, by winni ponieśli karę. Dla mnie nie ma znaczenia, czy podpisuje to pan prezes Banaś, czy ktokolwiek inny. Kontrola była przeprowadzona przez najlepszych kontrolerów Najwyższej Izby Kontroli. A czy to jest wewnętrzna walka PiS-u? Nie nam to oceniać. Najważniejsze jest, żeby ta sprawa została dogłębnie wyjaśniona. No tylko przypomnę, z jakim paradoksem mamy do czynienia. Prokuratura, którą nadzoruje Zbigniew Ziobro, prowadzi postępowanie dotyczące pana Banasia. Najwyższa Izba Kontroli, którą nadzoruje pan Banaś, składa doniesienie do prokuratury na ministra sprawiedliwości, jako nadzorującego ten program. Więc to jest swego rodzaju klincz i myślę, że będziemy mieli jeszcze do czynienia z wieloma odsłonami tego skandalicznego spektaklu, gdzie pisowscy działacze będą na siebie donosić, gdzie będą próbowali wykorzystać zbierane na siebie haki. Ważne jest, by winni zostali rozliczeni.
Wiceszefowa Komisji Europejskiej Wiera Jourowa zapowiada wizytę w Polsce. Mówi, że sytuacja w Polsce i na Węgrzech pogarsza się, jeśli chodzi o praworządność. Czy dobrze, że dojdzie do takiej wizyty?
Kolejne kłamstwa ze strony premiera Morawieckiego i propagandy pisowskiej nie pozostają bez echa. Nie było i nie ma żadnej reformy wymiaru sprawiedliwości. Zamiast wykonać orzeczenie TSUE, pan premier Morawiecki i jego ludzie po raz kolejny obrażają polskich sędziów, po raz kolejny próbują wmawiać opinii publicznej, że to, co w Polsce dzieje się z wymiarem sprawiedliwości, jest zgodne z polską konstytucją i z prawem unijnym, co jest wierutną bzdurą. I oczywistym jest, że premier Morawiecki i jego rząd prowadzą do konfrontacji z Unią Europejską i robią to wbrew polskiej racji stanu i wbrew interesom Polaków, bo niezależny wymiar sprawiedliwości to gwarancja dla Polek i Polaków, że w zderzeniu z państwem nie będą bezbronni, że państwo nie będzie mogło wchodzić w kolejne aspekty życia Polaków i będzie to robić bezkarnie. I dlatego ważne jest, byśmy w tych dniach stawali po stronie niezależnego wymiaru sprawiedliwości i dawali odpór tym kłamstwom, które na co dzień mówi premier Morawiecki.
Mówicie panowie, że po Noblu dla Olgi Tokarczuk samorząd warszawski na przykład zrobił co należy, rząd nie.
Dziękujemy.
Najkrócej, co rząd powinien zrobić w takiej kwestii wobec takiego sukcesu, a czego nawet nie próbował?
No, przede wszystkim przypomnę, że Platforma przedstawiła w kampanii wyborczej Narodowy Program Czytelnictwa, odbudowy czytelnictwa. Jesteśmy na ostatnim miejscu w Europie, jeśli chodzi o poziom czytania książek. Przygotowaliśmy program, w którym 1 miliard złotych rocznie przeznaczamy na, jeśli oczywiście w przyszłości przejmiemy władzę, to chcemy przeznaczyć na odbudowę czytelnictwa, w tym zakupy do bibliotek właśnie, co najmniej 2 tytułów dziennie przez 365 dni w roku. To jeden z elementów naszego programu. Chcemy, by filie biblioteczne, biblioteki miały miejsce w każdej galerii handlowej i na każdym nowo budowanym osiedlu mieszkaniowym. Chcemy pomóc księgarniom utrzymać się w małych miejscowościach, tak żeby książka była nie tylko w bibliotece, ale także była możliwa, dostępna dlaczego chcemy, żeby młodzież na przykład w bibliotekach szkolnych sama decydowała także o tym, jakie są zakupy do bibliotek, żeby w bibliotekach szkolnych były książki, które młodzież dzisiaj współcześnie czyta i tak dalej, i tak dalej. Mamy ogromny tutaj program. I ten ruch prezydenta Trzaskowskiego, myślę, że wielu samorządowców dzisiaj będzie naśladować, bo książki Olgi Tokarczuk są wykupywane, są poszukiwane, więc ich obecność w bibliotece jest jak najbardziej pożądana, a rząd w tej sprawie powinien po prostu brać przykład z dobrych, dobrych decyzji naszych samorządowców. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Tak, oczywiście.